Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, mówi Jan Chrzciciel w dzisiejszej Ewangelii. I kochani, chciałbym zwrócić uwagę na księgę proroka Izajasza. I mówił, mówił, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Jesteś mi sługą, ale to jest za mało. Masz być światłością. Moi kochani, to dzisiejsze Słowo Boże, jak my mówimy kazanie, homilia, jakby to nie nazwać. Chciałbym, znaczy właściwie zostałem sprowokowany do tego, by dotknąć tego tematu. Czy się wam podoba, czy się nie podoba, czy będziecie zadowoleni, czy nie będziecie zadowoleni, ale Jan mówi, Jan dał świadectwo. I chciałbym też właśnie, żeby to zabrzmiało też jako świadectwo. Słuchajcie, ksiądz Grzegorz mówi do mnie takie słowa. Co się u was dzieje? Tam trzeba przyjechać. Nie możecie wy zrobić z tym porządku. No, możemy. Ksiądz proboszcz mówi, nasz ksiądz proboszcz mówi, słuchaj, jak to właściwie jest? Powiedz mi, co to są te uroki, co to są te złorzeczenia, co to... Bo u nas tego nie było, ja tego nie słyszałem w Grudziądzu. A słuchajcie, a tutaj jest coraz częściej, coraz szybciej, coraz więcej. Przychodzą ludzie i mówią, proszę księdza, kury zdychają, krowy padają, konie padają, rośliny nie rosną. Mało tego, przychodzą i mówią, nie mogę spać w moim domu. Mało tego, więcej. Mówią z rodziny, mama, tata, dziecko chore, nieuleczalnie chore. I gdy idą do lekarza, chodzą po akademiach, po wszelkich specjalistach, robią badania i się okazuje, że jest wszystko okej, że nie ma żadnej choroby. A człowiek nie może chodzić, spać, jeść, chudnie. Bardzo często umiera. Co to są te złorzeczenia? Co to są te przekleństwa nasze? Słuchajcie, ksiądz Grzegorz, będąc tutaj w Luzinie na parafii, przynosi pewnego dnia z kolendy trzy księgi. Wiemy, że wy je nazywacie czarne księgi. A on powiedział, przeczytał wyraźnie, 13. księga Mojżeszowa. 13. księga Mojżeszowa. Zobaczcie, jak to pięknie brzmi. O Mojżeszu. Weź, czytaj, czytaj. Ja się pytam, skąd się to bierze? Słuchajcie, ktoś powiedział, że jest tylko jedna tutaj, która sobie wędruje, chodzi, że gdzieś tam mają. Ale on przynosi trzy i mówi, to nie jest wszystko. Więc pytam się, o właśnie, o co cię się dzisiaj chcę zapytać? O twoją wiarę, o twoje świadectwo. Jan dał takie świadectwo i woła, oto baranek Boży. A ty tu przychodzisz do kościoła, jest nas troszeczkę więcej, jak zawsze, niedziela. I ty mówisz, że ty chodzisz do kościoła, bo... Ale dlaczego właśnie? Bo mama chodziła, bo tata chodził, babcia, dziadek, bo tak trzeba właściwie. A co by powiedzieli sąsiedzi, a może tak dla oka, a może dla księdza proboszcza albo dla kogoś jeszcze innego? Czy ja jestem świadomy tego, w czym ja uczestniczę? Czy jestem świadomy tego, że to jest msza święta? Słuchajcie, tak całkiem normalne jest to, że nieraz się zastanawiamy, jakie było czytanie, jaka była Ewangelia, o czym była ta Ewangelia, że gdzieś ta myśl nam ucieknie, my jesteśmy ludźmi tylko i gdzieś się zamyślimy i No gdzieś mamy, to może być takie normalne, ale czy ja jestem świadomy tego, że przyszedł Baranek Boży, oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, ciało Chrystusa. Czy jestem tego świadomy? Czy moja wiara jest świadoma? Pięknie święty błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński mówi tak: gdybyśmy mieli, on mówi też o sobie, gdybyśmy mieli świadomość tego, co dzieje się na Eucharystii, nikt z nas nie odważyłby się podejść, wejść do kościoła. Wszyscy by leżeli krzyżem, twarzą do ziemi przed kościołem. Słuchajcie, brzmi to dziwnie, prawda? No jak? Ale tak jest. Gdybyśmy mieli naprawdę świadomość tego, co dzieje się na ołtarzu, tych aniołów Jezusa Chrystusa, to przeistoczenie, zamiana chleba w ciało, wina w krew. Ale pójdźmy dalej. No przecież, no tak, księgi istnieją, czarne magie, zabobony. Więc pytam się, po co? Po co my dzisiaj przepisujemy, kserujemy? Bóg wie jeden, co my z tym robimy. Po co? Dlaczego chcę mieć taką księgę? Po to, żeby zrobić abracadabra, okus pokus, żeby coś przeczytać, żeby rzucić jakiś urąg, jakąś klątwę na brata mojego, który jest w Chrystusie Jezusie, moim bratem, moją siostrą. Po co ja to mam mieć? Do czego to mi ma służyć? Po co ja to mam kserować? To jest pytanie. Czy to jest chrześcijaństwo, które Jezus mówi wyraźnie. Pamiętaj, i które, Panie, powiedz mi, które przykazanie jest największe, które jest najmądrzejsze, najważniejsze. On mówi, pamiętaj, nie mówi nic z dekalogu. On mówi konkretnie, będziesz miłował Pana Boga i będziesz miłował człowieka. Będziesz kochał człowieka. Jaka to jest miłość do człowieka, skoro my czarzymy, złorzeczymy, rzucamy przekleństwa i dzieją się rzeczy dziwne. I wiedz o tym, że gdy raz to zrobisz, szatan ci nie odpuści. On będzie zawsze. I wtedy się nie dziw, że dzieje się tak, jak się dzieje. I słuchajcie, wyjeżdżamy, prawda? Wyjeżdżamy do Tunezji, do Egiptu, wyjeżdżamy w różne egzotyczne kraje i przywozimy sobie, Boże, jakie to jest piękne, jakie to jest naprawdę, to jest naprawdę, polecam wam, kupcie sobie Łapacza snów. Kupcie sobie Oko proroka, powieście sobie nad łóżeczkiem u dzieci, bo łapacz snów, albo nad waszym domem, nad waszym łóżkiem, powieście sobie to, bo to jest coś wspaniałego. Zobaczcie, jak to jest pióreczka, dzwoneczki, jak to pięknie wygląda.
A potem się okazuje, że nie mogą spać ludzie. Nie mogą spać, są nerwowi, podrażnieni, podrażnieni i tak dalej, i tak dalej. O co tu w tym wszystkim chodzi? Ja się teraz ciebie zapytam, czy myślisz, że jakiś muzułmanin, inna religia, inna wiara, czy powieszą sobie nasz znak, naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, nasz krzyż, czy oni sobie powieszą w domu na ścianie? Nie! Oni go podeptają. Oni go podepczą, zdepczą, oni po prostu naplują na niego, na nasz znak, bo to jest znak chrześcijaństwa, znak miłości, znak pokoju, pojednania, odkupienia. Ale my, jako chrześcijanie, uwielbiamy ich znaki religijne. Słuchajcie, te łapacze snów to są te oka proroka, to są ich znaki, ich bóstwa, ich bogów. Więc ty to wprowadzając do siebie, do domu, nieświadomie czy świadomie, powstaje walka dwóch światów duchowych, naszego chrześcijańskiego życia i tego pogańskiego. I teraz jest taka walka, który zwycięży, który będzie silniejszy. I to nie jest tak, że to jest obojętne, że to nie ma wpływu na nasze życie. I Jan dał świadectwo. Słuchajcie, jest tak, że zawsze przygotowuję jakieś opowiadanie, jakąś historię, legendę, bajkę. Dzisiaj wam też. Żebym nie był gołosłowny, ale dzisiaj wam jej nie przeczytam. Nie. Powiem wam tylko, że to jest Matka Boża zza drutów. Taki ma tytuł. 1940 rok i po 30 latach, w 1971 roku odnaleziona została ta figurka. Matka Boża zza drutów. Oni dają świadectwo. Oni dają świadectwo. Sześciu braci, przepraszam, pięciu braci, którzy trafiło do obozu Auschwitz. Oni dali świadectwo, oni szukali tej Matki Bożej i znaleźli ją. A teraz chcę zapytać ciebie. Jan dał świadectwo. Czy ty dałeś świadectwo? Czy ty potrafisz dać świadectwo? Tak? To cię zapraszam, albo powiem ci, nawet ci może i zasponsoruję, ktoś mi pomoże. Idź do restauracji, do Gdyni, do Gdańska i kup sobie posiłek, obiad i wstań i zrób w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pobłogosław, Panie Boże, ten posiłek. Pomódl się, albo powiedz, zrób znak krzyża przechodząc przy kościele. Albo przyklęknij, jak idzie kapłan z Najświętszym Sakramentem. Nie, no przecież nie będę przed księdzem klękał. Nie ma już tego. Zwróćcie uwagę. Zobaczcie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wchodzisz do domu chrześcijanina.
Obojętnie, czy ty jesteś ksiądz, czy ty jesteś zakonnica, czy ty jesteś brat zakonny, czy ty jesteś świecka osoba. Wiem, że tam mieszka chrześcijanin, człowiek, który wierzy w Boga. Dzień dobry, do widzenia. Dlaczego nie masz pochwalić tego Pana Boga? Dlaczego? Dlaczego nie powiesz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus? Dlaczego nie powiesz szczęść Boże? Dzień dobry, do widzenia, papa. No, no, ciao, hej, siema. I to jest nasze świadectwo. To jest nasze świadectwo, świadectwo człowieka wierzącego, praktykującego. A teraz wam powiem świadectwo. Ja wam powiem świadectwo. Nie powiem wam, który to jest rok, ale tak bardzo niedawno. Kościół przepełniony tłumem i błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem na sposób lurdzki, bo tak to się nazywa. Ksiądz, który idzie z monstrancją, błogosławi ludzi na sposób lurdzki, blisko. Kobieta, która około 50, która stoi pan Tadeusz, który mówi, który właściwie nic nie mówił, tam nic nie mówił, tylko się odsuwał. Ludzie się odsuwali, bo się bardzo bali. Kobieta, która przechyliła się, nawet nie byłbym w stanie zrobić 10-15 centymetrów. Ona się wygięła, ale to, co widzieli inni, że ta głowa, która się przesuwała w środku, w szyi tej kobiety, która była raz z jednej strony, z drugiej strony, która się przesuwa. Na to są świadkowie, którzy to widzieli. Opętanie człowieka. Do czego my, zobaczcie, jak my idziemy. Słuchajcie, dalej, drugie, tylko dwie rzeczy. Jest Kościół Salezjanów w Rumi. Ksiądz, który idzie z Najświętszym Sakramentem i wyskakuje za rogu. Ludzi pełno, nabity kościół. Za rogu, za konfesjonału wyskakuje młoda dziewczyna, która rzuca się na Najświętszy Sakrament. Chce pobić księdza. Chce pobić, zniszczyć Najświętszy Sakrament. I trzymają tę kobietę, tę dziewczynę, młodą kobietę. 5, 6, 7 facetów i nie potrafią sobie z nią poradzić. Tak silna jest. I słuchajcie, my tak słuchamy, słuchamy, czy my naprawdę w to wierzymy, że to się dzieje. Jan dał świadectwo. My wiemy doskonale, że tak jest. I teraz co mam zrobić? Daj mi lekarstwo, żeby tego nie było. Więc powiem Ci, żeby nasza religia, żeby nasza wiara była świadoma, żebym wiedział, czego tu chcę. Słuchajcie, pamiętacie film Przejście przez Morze Czerwone. A jeżeli nie pamiętacie tego filmu, to jest w Piśmie Świętym to wyraźnie opisane, jak idzie ten anioł śmierci, jak zabija wszystkich pierworodnych, to syna faraona zabija, ten naród wybrany, i tam jest konkretna sprawa, która została im wytłumaczona. Pomalujcie krwią baranka odrzwia waszych drzwi. Śmiali się z nich, że oni malowali drzwi krwią baranka. Śmiali się z nich. Ale anioł śmierci, który szedł, omijał tamte drzwi. Omijał, nie wchodził. Przeżyli wszyscy. A tamten zabił wszystkich. Wszyscy zginęli. Pismo Święte mówi o tym. Czy ty dasz świadectwo? Czy ty dobrze, ale teraz tak, moje gospodarstwo, moje konie, moje krowy, moje kury, moje, no jak? Ja mam wziąć krew baranka i oznaczyć moje gospodarstwo? To powiedz mi, kim jest dla ciebie dzisiaj, gdzie jest baranek, gdzie jest krew baranka? Jan Chrzciciel mówi wyraźnie, daje świadectwo. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Zobaczcie, każda msza święta. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To Jezus jest barankiem. Jezus, który odkupił. Jezus, który daje życie, który daje szczęście, który daje miłość, pokój, to, co jest najlepsze. Ale bądź świadomy tego. I teraz zobacz, co z tym zrobić. No bo przecież ja nie mam czasu, bo moje dzieci zachorowały, więc ja nie muszę iść do kościoła. Nie, nie muszę. Ja nie muszę iść, bo idę do pracy na noc. Nie, nie muszę. Nic nie muszę. Jezus mówi, jeżeli chcesz. Ale zobaczcie, opuszczamy tę mszę świętą. Nie przystępujemy do Komunii Świętej, bo nie. Dlaczego? Bo mi się nie chce. I to jest właśnie ta nasza świadomość. A zobaczcie, przyjmując ciało Chrystusa, krew Chrystusa, krew baranka. Zobaczcie, nasze odrzwia, nasze usta są pomazane krwią. Sama nazwa ciało i krew Chrystusa są pomazane krwią Chrystusa. I Jezus nas chroni, Jezus nas broni. Żaden anioł śmierci nie jest w stanie nas wtedy dotknąć, bo to jest nasza obrona, Komunia Święta. Jan daje świadectwo. Czy ty dasz to świadectwo dzisiaj? Słuchajcie, poszukajcie sobie w internecie, bo znalazłem sobie to w internecie. Matka Boża za Drutów. Oni dali świadectwo. Dali świadectwo po 30 latach, szukali.
Tak bardzo marzę o tym, żebyśmy my byli świadomi naszej wiary, żebyśmy dawali świadectwo. Świadectwo tego, który jest drogą, prawdą i życiem. I żebyśmy byli światłością. Nie chcę teraz, zdaje mi się, że to jest Gandhi. Chyba Gandhi. No, jak się pomyliłem, to wybaczcie, ale sens złapiecie. On mówi, chcę się wam przyjrzeć, waszej religii. Chcę poznać religię Jezusa Chrystusa. I ją poznał, był u nas. I mówił, że nie spotkał cudowniejszej religii, cudowniejszej, mądrzejszej nauki, nauki Jezusa Chrystusa, że jest wspaniała, ale nie mogę przyjąć chrztu, nie mogę przejść na waszą wiarę. Dlaczego? Bo patrząc na wasze życie, nie wierzę w to. I zobaczcie, patrząc na nasze życie, nie wierzę w to. Jan dał świadectwo. Jakie świadectwo dam ja i ty? To już od nas zależy. Amen.